Kiedy najlepiej zdecydować się na lifting czoła? Nie powiedziałabym, że zabieg liftingu czoła jest dedykowany dla osób na przykład powyżej jakiegoś roku życia. U każdego ten proces starzenia jest inny, ale również anatomia czoła i sposób ustawienia wyjściowy brwi jest również inny. Są osoby młode, u których na przykład te brwi są wyjściowo bardzo nisko. Są kobiety, u których brwi są płaskie w związku z tym, że chociażby kształt naszej, naszych kości jest taki, że te łuki brwi nie mają podpory i opadają szybciej. W związku z tym również u osób bardzo młodych, jeżeli to ustawienie brwi jest nisko, może powodować ono również ograniczenie pola widzenia i u takich osób ten zabieg będziemy wykonywali w młodszym wieku. Natomiast u osób starszych, u których dochodzi do dużego zwiotczenia skóry czoła, nagromadzenia się tej skóry, silnego opadania brwi, to wówczas będzie to właśnie dobry moment na to, żeby wykonać lifting czoła, żeby usunąć nadmiar skóry z czoła, wygładzić to czoło i również ustawić brwi w prawidłowym położeniu. Pamiętajmy również, że u osób, u których widzimy bardzo nasilone zmarszczki poprzeczne na czole, może to świadczyć o tym, że opadają brwi i może być wskazane właśnie wykonanie liftingu czoła.